Siemaneczko ludzie, z tej strony Metius P V P i zapraszam was na odcineczek z Survival Crafta sezonu drugiego. Dobra, y, to jest nowy Survival Craft, teraz się nazywa y, VorisCraft. Tak, no, to jest VorisCraft. Link do, znaczy I P do serwera macie w opisie, bo teraz jest inna I P i admini postarali się mi oddać itemki, ale nie oddali do końca. Dużo żelaza zdobyłem i <laughs> expa mi dali tyle. I jestem na fajnej teksturce o nazwie Devscape. I mi się dość podoba. <gasps> Krowa jest, zrobię sobie z niej mięcho. Jej ci. I no cóż, i teraz jak widzieliście, gdzie byłem, byłem w kopalni. Ja tu mam V I P A S. No widzicie, mam V I P A. Nie, i mogę, mam komendę flee i mogę sobie latać. To jest superowe, jak chcę zwiedzać świat albo walczyć z potworkami yy, gdzieś, albo na przykład walczyć z Winterem, albo walczyć z potworkami gdzieś w nocy. One mnie, go, mnie, one mnie nie mogą bić, a ja ich tak. I mam książeczkę Silk Touch, bo znalazłem w kopalni gdzieś. I dużo siodeł, bo również znalazłem w kopalni, w skrzynkach, przy mob spawnerach. Hmm, co tu się świeci? Ktoś tu był, okradnę go. O, pochodnie sobie wezmę. Ja czemu nie wziąłem pochodni? Dobra, mam. I chyba będę musiał zrobić pochodnie. Nie mam. I mam jednego diaksa. Płomyk, funt, jeden diamont. Uuu, diaksa znalazł. Dobra. Wow, ale góry. I... O, tam jest moja... Tam jest nasza baza. Tam gdzieś się epicka kopalnia, a tu jest baza. Uhuhuhum. I jak się skończy grudzień, to zamierzam sobie zrobić, yy, zamierzam dać sk- sobie skina ninja, ponieważ już zrobiłem skina ninja. I coś tu się wydarzyło. A nie, to ja byłem chyba coś. I, zam- i w tej gildii jest y, Mikif i Rzymcio. Y, I ten Świerczyk znowu ma inny nick o nazwie Chrypek. Świerczyk, polski Rusek, Chrypek. Nie zbierzemy tylko badziewia. Zabijemy szkieletonki, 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 szkieletonki. Jej, strzały się przydadzą. Kości baby zombiak! Ale pająk dziwnie wygląda na tej teksturce. Ile expa. Sieci się nie bardzo, nie za bardzo przydadzą. Albo admin zrobisz dzień.
Uhuhuhuhu. O, dzięki. I tu właśnie jest coś superowego i jop. Ktoś to zataranował. Muszę sobie zrobić itemki żelazne. Ej, ja tu byłem. Moje kowadło. No. Super. Hmm. Jedno drewno. Oak, to jest oak? No to sobie zrobimy patyczki. Zrobimy sobie potem ten. O, żelazo, no proszę. Żelazo zawsze się przyda. I teraz ciutkę więcej osób wchodzi na ten serwer i mam nadzieję, że będzie jakaś wojna gildii. I może to nagram. Wow. Kurczę, włączę tę muzykę, bo mnie wkurza. I was zresztą też, tak sądzę. Gdzieś tu było wejście do kopalni i ktoś tam rozwalił i wypał. Dobra. Mamy siedem na dziesięć powera. Uuu, i znowu to zataranujemy. Czy raczej zamkniemy. I lecimy. A! Słyszę pająka. I tu ze, tu były diaksy i se dałem taki waypoint. I dobra. Mogę sobie dać tu claima? I nie, nie mogę niestety. Fuh, to jest glowstone, jak co. Ale już nie mam miejsca w ekwipunku. Ajajajajaj. Albo... Yy, dy, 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 dy. A, zombie, what the fuck? Jak on mnie tam walnął? No, jeszcze muszę to rozwalać pół godziny, bo jak się to się dłużej rozwala. I yeah. I sobie zrobiłem tych skillofa, ale teraz... Yy, no, zrobiłem takie podstawowe rzeczy w naszej bazie. I to akurat Rzymciu próbował się ukryć przed zombie i innymi potworkami. Co to? Co to jest? Dobra. Dalej. I mam... Dziwnie wygląda ta zbroja na konia. Wygląda jak łeb konia, albo nie do końca jak łeb konia. Yy, dobra, zrobimy sobie dużo piecy. Yy, czyli osiem, jeżeli się nie mylę, wyjdzie osiem. osiem piecy mam. Mamy osiem piecy i... Potrzebuję jeszcze dwa.
Jeszcze jeden piecyk. Dobra, cyk, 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 cyk. I mamy wszystkie piecyki. Przeniesiemy tego craftinga gdzieś tu ładnie by wyglądał. A tu są piece, tam jest craftinga, o tu. Yy, o, mam cztery craftingi, o lol. <clears throat> Dobra. <coughs> Dam do, przepalenia, do przepalenia to żelazo. Zrobimy sobie żelazne itemki. Sieksa. I łopatka. Motyka mi się raczej nie przyda. Jak już to zrobię drewnianą motykę. Dobra. Teraz ładnie posegregować. Tak, ten kilo będzie na takie, no inna okazja na, na obsydian albo coś. Yy, dobra, idziemy na spawn i odłożymy te wartościowe itemki do skrzyni kresu. Kowadło. Nie, kowadło jest tam już w bazie. Yy, dobra, czy będzie trzeba tyle tego dać w bazie. <coughs> Mogę mówić trochę chrypą, ale dlatego, że jestem chory. I nie dałem sobie tam sethoma. Co ja zrobiłem? Muszę wracać. Dobra, widzimy się za chwil-, widzimy się za chwilkę, jak już tam wrócę. Dobra, już jesteśmy i mamy... No, mamy kowadło. I dam je tu. Dam, dam. I idę po konika. Może znajdziemy gdzieś konika. Hmm, a, kurde. Nie. Nie mam żadnego siodła przy sobie. Bez jaj. Jak jeszcze znajdę konika, to będzie pech. I znowu na spawn. Albo może znajdziemy gdzieś tam konika. Przy spawnie. <coughs> No to idziemy. Dobra. Tu jest taki biom normalny, a koniki się najczęściej na takim biomie normalnym spawnują. I wiem, owce pod ziemią. What? Koniku, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, mój koniku? Którego oś... Którego oswoję. I będę na nim jeździł. Koniku! Co to jest? Koniku, co to jest? Gadaj, koniku. Choć ciebie nie ma nigdzie, tylko owce, kurczaki i mięcho. Kurczaki dają mięcho. O matko, ale to dziwnie wygląda na teksturce. Wow.
Um, gdzieś ciągnie dalej ten biom, koniki się na innym biomie spawnują. O ile się nie mylę. Na pustyni są marne szanse na konika. Ale fajna rzeczka, ło, jaka fajowa, rzeczka fajowa. I chyba nie znajdziemy konika. O, świnia! Wiem, dziwnie wygląda na tej teksturze.